Jest! Błagam, chcę uciec!
No nie wiem.
Proszę.
O!
Przepraszam!
Z fury wysiadasz, z fury, z fury!
Przepraszam!
Kładziesz się na ziemi!
No i co żeś narobił?
Kładziesz się na ziemi! Na ziemi się kładziesz.
Ej, to jest w ogóle ucieczka.
Tak.
Co?
Ale powiem tyle.
Nie.
Tu jest ucieczka. Można uciec.
Ucieczka.
Nie ma problemu. Ale widziałaś tą samicę?
Można uciec.
Wow, nie?
<laughs>
Ojej.
Ale co wy robicie?
Tym samym. Chcemy...
Czekaj, czekaj, czekaj.
Chcemy uciec.
Chcemy uciec.
Uuu.
Chciałem.
Aha. <laughs> Po prostu można jak człowiek. O. Dzień dobry. Chciałbym tylko zobaczyć, czy tutaj już funkcjonuje wszystko. Dzień dobry. No nie. <laughs> O, dzień dobry. Fajna konsola. Widzowie, jesteśmy in. O mój Boże. A tu jest zamknięte. A to nie ma znaczenia, że tu jest zamknięte, bo tutaj jest pewnie otwarte. Widzicie, ile jest tych konsol? A widzicie, że tu jest kolejna? <laughs> To nieźle. O kurwa, no tego to się nie spodziewałem akurat. Ale chyba można łatwo powiedzieć, że nie ma pieniędzy. <laughs>
Jakie twoje dwadzieścia jeden?
O kurwa, tego się nie spodziewałem!
A może im dłużej aktywna, tym lepszy rok, bo bliżej banku język.
Ja nie mogę! Co się dzieje? <laughs> Porwali mnie! <laughs> Nie, to się nie dzieje! To się po prostu nie dzieje, nie? To się po prostu nie dzieje! O Boże, nie!
Rozumiem. I co się stało? Pan opowiada. Dam pana na bok.
Proszę pana, walnęli mi baseballem w mordę i odjechali, powiedzieli, kur...
Mm.
znowu nic nie było w tym furgonie jeba... A co miało być? Pieniądze przewożę!
Dob- dobra.
Ała! Proszę pana, jedziemy do Fleki.
Pana, Bank of Liberty, a to jest Fleka Bank.
Chłopie, to nie ten bank.
Proszę pana, pan rozmawia z szefem.
Zobaczy.
Ja ładuję do Fleki. Mój
Pan zobaczy.
No debil, no.
pierwszy dzień.
In partnership Bank.
Tomasz, ja nie mogę.
Dzień dobry, ja z dostawą.
Pana, to, że kolory są podobne, nie oznacza, że do tego pan jedzie. To jest Bank of Liberty.
Skąd ja mam wiedzieć, gdzie jechać? Mój pierwszy dzień w pracy.
No to mówimy panu, Bank Rezerw.
To panowie eskortują. Wezmę paczkę.
No to to jest tam, druga ulica.
Ale skąd ja miałem wiedzieć, mówią, weź pieniądze.
Panie no!
Pan jakiegoś fake szefa ma, to się sam nie zna. Panie no. Tu jest bank Fleka. Bank Fleka.
Jezu. No dobra, ładuję towar.
Tam jedzie, tam.
Dobrze, dobrze. Kurwa, jakby znał tą mapę.
Chłopie, minąłeś skręt!
No kurwa, tu jest zjazd,
Panie no, co pan robi?
No przecież wiem!
bałwanie!
Panowie stoją na mojej prawej, nie chciałem staranować!
Ja następnym razem proszę się tak nie mylić, że no co my jesteśmy, kurwa? Eskorta!
Nie wiem.
Noś te pudło!
Następ...
Panie no, nosi pan te pudła, pudła tam do środku.
Po co mi wjeżdżasz radiowóz?
Ty robisz?
Kobieto!
No co ty robisz tym radiowozem? To moja eskorta! Mi się podoba, jak kapela podjechał zobaczyć przednią szybę i widzi tego jebego Erwina Knuckles, jego dziesiąta twarz. Kurwa, jedzie zawodnik <laughs> trak. Już wie, żeby odpuścić mu, czy nie chce. Proszę pana, tu mieszka moja dziewczyna, niech pan wejdzie. Kaśka, błagam! Kaśka, proszę! Daj mi szansę! Wszystko jedno. Kaśka, wyjdź, błagam! Kaśka!
Kaśka.
Dzień dobry, jest Kasia?
O nie, nie ma Kasi, nie ma.
Gdzie jest Kaśka, błagam? Panowie, panie, przepraszam, zwolnili mnie dzisiaj z pracy, dziewczyna nie odbiera.
Nie no, panowie, zabierzcie go. Nie no.
A, Kaśka, błagam!
Zadzwonię po Marka, zadzwonię po Marka.
Dzień dobry.
Mówiłam ci, odejdź stąd, Kasia nie ma.
Dobrze, ja muszę pojechać.
Odejdź stąd natychmiast.
A stary jest.
Starego też nie ma.
Stary jest pod fleką.
A skąd ty wiesz, gdzie Marek jest?
Bo Marek mi powiedział, gdzie Kaśka jest.
No Kaśki nie ma w domu.
Jak to nie ma?
No nie ma.
Ja wracam.
Zabieraj się stąd.
Robiłem poświęcenie pojazdów, szmata przyjeżdża jakimś Lambo i mówi, no to tutaj taca, trzy dolary.
Jaka, proszę księdza, ksiądz wulgarny się taki zrobił, tu sutannę zdjął i już od razu język lata. No proszę księdza, to nawet ja tak kurwa nie używałem. Co?
Janusz, wyjeb ci czy co?
Proszę księdza, spokojnie, spokojnie, co?
Nowy porządek w mieście. Myślisz, że ja... No to ja mówię spokojnie, pan mnie nie wyzywa.
A tego kija to żeś schował?
No cholera jasna, dobra.
Pojemne dupsko widzę przecież księdza, ja nie wiem, czy ten na parafii robi dzisiaj.
Nie wiem! Co piękna pani podać? Już pani mówię, co może być. Hardstoperek, ale dla pani to może lepiej nie.
A widział ksiądz może mojego wnuczka?
Widziałem, nie żyje.
No.
No, niestety.
Michael!
Michael nie żyje.
Dlaczego?
Bo umarł. Faul? Faul? Bójki! Kipo! <laughs> Jezu, przepraszam. Dobra, dobrze. Czekaj. No, są, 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 są służby medyczne. Kibol na boisku. Spokojnie, już idziemy.
Dzwonię, żeby się zapytać, ile zarobiłem.
Wiesz co, to wszystko na firmowe idzie. Także, także nie wiem w sumie nawet ile. A wiesz, lepiej, żeby się biznes kręcił, nie? Bo ja i tak zaraz bank zrobię, to znowu będzie kasa. A co tam?
Co zrobisz?
Co?
Co zrobisz?
Co?
Co z tym bankiem chcesz zrobić?
No wypłacić kasę z niego, nie? A, ty, a co ty myślałeś?
A wypłacić, aha.
A że myślałeś, że napad chcę zrobić? Pojechać, ja jestem z zakonu.
Mm, chętnie, ale nie.
Lucja, to jest pojeb mocny. No tu kolega bije głową w ścianę, w drzwi, ciekawe dlaczego.
Dzień dobry.
Chodź, chodź, Lucjanku, nie potrzeba tutaj już takiej interwencji.
Otworzysz bagażnik.
Nie, nie mam żadnego dziada. Mam robota kuchennego siedem tysięcy.
Jestem robotem kuchennym siedem tysięcy.
No i widzisz? Masz gdzieś dziada? <laughs> Zrobić ci obiad Montana, k***a, nowym robotem kuchennym? Weź mnie zostaw, człowieku. P D W! P D W!
Oj, oj, oj.
<laughs> Może się wydupię, tak szybko jedzie.
O kur...
Ała, o chu...
Wszystko w porządku?
Ty, trochę skolowałem, ale... Dzień dobry. L S P D.
Rura do środka, jeden suspekt w środku. Pamiętajcie, chodzi nam o Samira, o nikogo więcej.
Mm.
Biegają osoby.
Gotowe jednostki?
Mm.
Problem z przeskokiem przez mur.
Szczęść Boże, może powiedzieć?
Szczęść Boże, a można stąd dojechać, żebym mógł wyciągnąć furę?
Jak wczoraj nie oglądałem Pejkusa.
Dzięki za suba.
Wszystko okej. Co tu się nie stało?
Urwa. O, dzisiaj panowie rekord.
Rekord?
Dzisiaj mamy rekord. czterdzieści sekund po wyjściu, czterdzieści sekund po wyjściu z mieszkania zostałem rozjebany. O, jest Póki co speedrun jak na razie.
jakieś sto dwa metry.
Dobry speed się trafił. Znaczy właśnie szyby już nie będę miał. Hmm.
Siema!
Zadarli z El Capo di Tutti Truskawo.
Czy ty zamkniesz mordę za tym murem, ty frajerze jeden?
Jak
O kurwa!
Nie zapomnij im klamek zabrać jest.
Co się dzieje? Dobra, ty! Chłopiec z Matrixa, ja uciekam.
Czemu przeskakuje? Co wy w ogóle robicie?
Sram panu na furgonetkę.
Tak.
A na nas on wyjął pałę.
Ja mam większą.
Truskawa, jesteś mój.
Y.
Ej, no ale z nożem na mnie. Podaję się.
Y. Pomocy!
Borwa, wpadłeś jak śliwka w kompot.
Dam ci, dam ci fizyczny powód.
Daj, daj mi powód.
Nie wypier... bo rozmawiam przez telefon.
No, słucham.
Czemu mamy stąd spierdać? Dzień dobry.
Wy, wy...
Co tu się stało?
Co się dzieje? No stoimy, zatrzymanie drogowe.
E, nie wiem. Ale wyjechaliście? Jesteście safe?
Mm, nie. Są dwie, dwóch policja, dwie radiowe są na nas. Co ty znowu, co się znowu stało, kuj? Powiedz ty mi. Po prostu mi powiedz.
Nie wiem właśnie, co się stało, ale...
Nie wiem, o co wam chodzi?
ale dlaczego powiedziałeś? Wy popier... jesteście, co jest?
Ajajaj!
Andrus, to nie anime, proszę się ogarnąć!
To nie jest nie masz taką widownię bez i do tego głos bez szału.
Teren budowy.
Mm.
Naprawdę.
Kadeci, wysiadajcie. Nie, żartowałem!
sześćdziesiąt siedem.
No.
Mamy kawałek do trackera. dziesięć pięćdziesiąt.
Przyjął. Przyjął. Słodkie to było.
Kaśka miała fajny biust, a one no to lewo i cały raz, a na wolno marzę. Nie wiem, która fura moja, a Monika była okej. Piękne jak okręt, turururururu, za twoimi żaglami.